Witaj na kanale Ciekawe Ptaszniki. Po kilkumiesięcznej przerwie wracam do Was z nowym filmem. A w nim m.in. Ybyrapora diversipes. Pająk już wyrósł ze swojego szklanego mini terrarium, tak więc za moment przygotuję mu większe szkiełko. Jest to piękny ptasznik nadrzewny z Ameryki Południowej. Jest to drugi osobnik w mojej hodowli, pierwszy niestety dosyć szybko mi padł, no do dzisiaj z niewiadomych mi przyczyn. Bestia jest wygłodniała, no ponieważ ostatnio miałem zdecydowanie mniej czasu na pająki, więc dzisiaj pora nadrobić zaległości również w karmieniu. Zapomniałem już, jak poprawnie ustawić aparat, tak aby wydobyć dla Was te piękne kolory ptasznika, dlatego dzisiaj nagrywam tak troszeczkę na rozgrzewkę w ramach treningu i troszkę takiego przypomnienia. Ciągle pracuję nad dobrym makro, ale myślę, że na tych ujęciach tutaj już można całkiem fajne zbliżenia zobaczyć. Oto nowe terrarium dla ybyrapora. Jeżeli chodzi o podłoże, to bez fajerwerków, zdecydowanie standard. Tubka jako kryjówka i dosyć nietypowo jak na mnie, bo niebieski chrobotek. Do tej pory byłem fanem naturalnego wyglądu terrarium, ale dzisiaj nabrałem ochoty poeksperymentować i spróbować nieco inaczej. Czy to się uda? Za chwilę się okaże. Ybyrapora nam uciekła, ale na szczęście bliziutko i tylko na chwilę. Okej, przyznaję, że mam trochę mieszane uczucia co do samego wystroju. Pewnie mogłoby to wyjść trochę lepiej, ale jak na pierwszą aranżację po dłuższym czasie, to sądzę, że no, zaliczone na taką trójkę z minusem. A jak to jest u Was? Wolicie naturalnie czy bardziej kolorowo? Koniecznie dajcie mi znać, co myślicie na temat takich eksperymentów z wystrojem w terrarium. A oto już zoomy na lokatora. Szału w zasadzie nie ma, no ale tragedii chyba też nie. Pająk ma teraz sporo możliwości i kilka dobrych wilinek sobie tutaj pomieszka. Takie terrarium myślę, że może być interesującą ozdobą na takie biurko w domu albo w pracy. Gotowe. Jeżeli Ci się podoba, stuknij łapkę w górę, a jeżeli Ci się nie podoba, to napisz koniecznie dlaczego. Cenne wskazówki zawsze są dla mnie mile widziane.
Okej, to już jest kolejny ptasznik, trochę zakurzony. A jest to, no właśnie, ta osoba, która pierwsza zgadnie, co to za pająk, dostanie ode mnie nowe mini terrarium. O mniej więcej, no właściwie nie mniej więcej, tylko dokładnie takie. Czekam na wasze komentarze pod filmem, piszcie swoje propozycje, a ja tymczasem spróbuję nakarmić delikwenta. Tak jest. No i w zasadzie tyle by go było widać. No to lecimy dalej. To już jest natomiast młoda chromka. Niestety, słuchajcie, zauważyłem, że pojawiły się u niej roztocza, więc pająka po jego posiłku czeka kilkutygodniowa kwarantanna w takim sterylnym pojemniku i obniżenie wilgotności. Jak się zdarzą roztocza u pająka, to jeszcze nie ma tragedii, ale trzeba oczywiście bardzo szybko na to zareagować. Bardzo ładny ptasznik. A to już jest kolejny osobnik. Również pochodzi z mojego własnego rozmnożenia. Ale urwał, ale to było dobre. Tylko noga turka została. Nadal mam w hodowli dwie dorosłe samice i kto wie, może spróbuję za jakiś czas je dopuścić. No piękne kolorki. Aha, słuchajcie, pytanko do Was, czy chromatopelma to jest nadal taki najbardziej popularny i lubiany ptasznik? Bo jestem ciekaw, czy przez te ostatnich kilka miesięcy coś na tej scenie pajęczarskiej się zmieniło, bo mam, no, niemałe zaległości pewnie. No dobra, kolejny. Nhandu carapoensis trafi o tutaj do większego boksa. Aranżacja prosta i minimalna. Symbolicznie chrobotek, bohater dzisiejszego odcinka. Gotowe. Pająk nie potrzebuje dużo miejsca, a przesiadka z tej kliszówki będzie dla niego doskonała. No, zobaczcie, najwyższy moment już na to. Jestem przekonany, że na pewno kojarzycie Nhandu chromatus, no bo jest on dosyć popularny w hodowlach. Natomiast carapoensis różni się od niego ubarwieniem, a zdjęcia dorosłego osobnika możecie obejrzeć sobie na przykład na stronie terrarium.com.pl albo na innych kanałach na YouTube. Wydaje mi się, że z uwagi na to ostre światło i ten przeprowadzkowy stres, no nie bardzo on ma ochotę polować, ale z reguły nawet chętnie je i zdecydowanie nie wybrzydza. Przed kamerami jednak no nie zawsze się to udaje. No nic, nie to nie. Maluszek kolorami nie zachwyca wprawdzie, ale to zawsze interesująca odmiana od takiego popularnego chromatusa.
Oto przed Wami terrarium, do którego naprawdę dawno nie zaglądałem. Mieszka w nim LSD, czyli Haploclastus devamatha. Szczerze to nie wiem, czy on jeszcze żyje, ale zobaczmy. Jest. No mocno się tam zabunkrował. Przełożę go do takiej oto tuby. Jest, jak widzicie, w niej sporo podłoża, no bo ten pająk lubi kopać i budować sobie takie podziemne korytarze. Dobra, przekładanie mi co prawda nie wyszło za bardzo, ale za to jest okazja, żeby rzucić okiem na tego pająka z bliska. No niestety nie prezentuje się zbyt ładnie, kolorów już nie ma, więc chyba jego dni są policzone. Dobrze, a to już jest przed Wami Hapalopus SP Columbia Gross. Jak widać, jest to 100% samiec. O, no i właśnie dotknąłem jego haczyka. Jeśli ktoś szuka takiego samca, to zapraszam na priv albo na Facebooka. Chętnie go oddam dla jakiejś fajnej samicy. Tutaj jeszcze zbliżenia na jego obiad. Powiem Wam, że karmienie pająków jest niesamowite. Kolejny delikwent to Harpactira marksi. Być może bardziej kojarzycie Harpactira pulchripes, natomiast to jest, że się tak wyrażę, jej afrykański kuzyn. Płeć jeszcze nieznana. I proszę, jak pięknie sobie poradził z drewnojadem. Tak sobie pomyślałem, że ten ptasznik jest już na tyle duży, że chyba kolejny odcinek właśnie zrobię o nim. Chcecie? Dajcie znać w komentarzu.
To natomiast Pterinochilus murinus, taki podrostek. Był wiele razy na moim kanale, no co prawda nie ten osobnik, ale taki ptasznik, dlatego nie będę o nim specjalnie teraz gadał, ale kolorki, trzeba przyznać, ma zarąbiste. Na koniec ptasznik Bumba Horrida, do niedawna jeszcze kabokla. Zapraszam Was na kanał Ósma Łapa, gdzie ostatnio był właśnie przez Andrzeja ten ptasznik Bumba Horrida prezentowany, więc możecie dowiedzieć się stamtąd czegoś więcej o nim. No nie o Andrzeju, tylko o ptaszniku. Mój osobnik to jeszcze maluch, ale z całkiem dużym apetytem. I to tyle na dziś. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Jeżeli było spoko, to łapeczka w górę oraz standardowo subskrypcja kanału dla nowych osób. Piona!